Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku nie jedno specjalne koło, ani nawet nie dwa specjalne koła, ale aż trzy specjalne koła ze szczęśliwym kręceniem i to jeszcze nie wszystko! A to dlatego, że mamy specjalną ofertę za jeden euro na sto pięćdziesiąt żetonów i na specjalną emotkę. I tutaj musimy się na chwilę zatrzymać. A to dlatego, że ja już tę zaczepkę, czyli inaczej tą animację, którą można wykonywać w trakcie gry, ja już ją posiadam. Więc zapytacie pewnie dlaczego, Macioch, po co chcesz ją kupić, skoro już ją posiadasz? Ano dlatego, że nie mam tej animacji Egyptian Dance. No i pewnie możecie zapytać, jeżeli nie oglądaliście mojego ostatniego odcinka, co to ma u licha ze sobą wspólnego? A tak się składa, że może mieć bardzo dużo wspólnego. Ponieważ ostatnio, kiedy korzystałem właśnie z podobnej oferty, gdzie był ten Egyptian Dance, to ja to kupiłem, ale nie dostałem tego, co było w tamtym pakiecie, a dostałem to, co kupiłem w ofercie, którą kupowałem poprzednio. Tam była oferta noworoczna, nie jest to istotne. W każdym razie zapłaciłem za Egyptian Dance, a go nie otrzymałem, tylko otrzymałem rzeczy, które kupiłem wcześniej. Więc myślę, że tutaj może być podobnie. I teraz, jak kupię tą ofertę za jeden euro, nie dostanę wcale tego, a właśnie dostanę ten Egyptian Dance. To dzisiaj sobie sprawdzimy. Ale najpierw mamy aż trzy specjalne koła. Takiej jazdy jeszcze chyba nigdy w życiu nie widziałem. Pamiętam, jak były dwa specjalne, ale trzy specjalne. Moi drodzy, zacznijmy oczywiście od coś specjalnego. Tutaj mamy do trafienia Dynamitrona i Seitai Shoguna za pięćdziesiąt pięć klejnotów. Trafić coś specjalnego to by było niesamowite, to by było cudowne. I ja dzisiaj mam zamiar to zrobić. Czy to będzie w pierwszym? No... Ajajaj, barabba, ej, strasznie blisko, strasznie blisko byliśmy. Także odbieramy piętnaście, no i może teraz, słuchajcie, legendarne, może legendarne koło. Z tym legendarnym kołem są dwa problemy. Pierwszy jest oczywiście taki, że kosztuje czterysta klejnotów. No i czterysta klejnotów płacić za ym, legendarny skin? Myślę, że jest to ok cena, ale gdybym mógł go sobie wybrać, a patrzcie na to, każdy z tych skinów ja posiadam. Super Gal, Super Guy, Banana Guy, Goblin Mech, Marshmallow, Stumble Queen, doktor Egg, Warhog, y, Ragged Tooth, Crimson, bla bla bla, bla, Poa, bla bla bla, bla, Leonidas. Wszystkie te skiny posiadam. Zresztą sami możecie sobie zobaczyć, nie wiem, czy tutaj wszystkie mi się uda pokazać, ale no to był na przykład ten skin, to był ten skin, to był ten, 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 yy, to był ten skin, chyba ten, Leonidas był, był na pewno ten ziomek, był Marshmallow, był Banan, więc sami rozumiecie, że płacić czterysta klejnotów jedynie za to, żeby otrzymać powtórkę, na przykład yy, Stumble Queen, a co za tym idzie otrzymać wyłącznie trzydzieści żetonów, no bo tyle dostaniemy za powtórkę, to jest średni interes. czterysta klejnotów za trzydzieści żetonów? Ech, no myślę, że rekinem biznesu bym nie został.
Ale co innego, jak za pięćdziesiąt pięć żetonów, a raczej klejnotów, pięćdziesiąt pięć klejnotów wypadnie mi coś specjalnego, coś specjalnego, coś specjalnego, nie coś zwykłego, miało być coś specjalnego, ale patrzcie, tego zioma nie miałem. Kit Garson, witam serdecznie! Oczywiście, jeżeli chodzi o koło coś specjalnego, również wszystkie te skiny posiadam, no chociaż no przed chwilą na przykład trafiłem ziomala, którego nie miałem, no ale mam na myśli tutaj liczące się skiny, czyli te legendarne, czyli te epickie oraz te specjalne. Także zakręcimy jeszcze raz, bo mamy jeszcze cały czas dostępne koło starożytnego Egiptu, w którym już kręciłem dużo. Koniecznie zobaczcie sobie ten odcinek u mnie na kanale, bo tam trafiliśmy naprawdę bardzo dużo tamtych legend e, i nie ściemniam, słuchajcie, naprawdę was nie oszukuję, ale nie trafiliśmy jednej. Nie trafiliśmy jednej legendy Kleopatry. I czy ja chcę ją teraz próbować trafić? Mam jeden procent szansy tylko na to. Tak samo jak tutaj mam jeden procent szansy na to, że wypadnie mi coś specjalnego. I ale wtedy będę miał bardzo dużo żetonów. Bardzo dużo żetonów. A z drugiej strony niepotrzebne mi są żetony. Ja potrzebuję skina Kleopatry, bo go jeszcze najzwyczajniej w świecie nie mam. Na przykład wiecie kogo mam? Sir Lancelota! Już go posiadam od bardzo dawna i nie chcecie widzieć nigdy więcej. Dobrze, spróbujmy. Spróbujmy, moi drodzy. Dwa, e, ponad dwa i pół tysiąca klejnotów do wydania, z czego już troszeczkę wydałem, więc tych kilka zakręceń było. Oczywiście, jeżeli one mi się skończą, to wtedy sobie dokoptujemy coś, ale ja cię kręcę, ja go na la partida. Kleopatra, widzicie, ona taka jest, że ona tam się pokaże, ale nie za bardzo, w sensie trzymajcie się ode mnie z daleka. Możecie na mnie popatrzeć, ale to wszystko. Na nic więcej nie liczcie. No właśnie taka jest ta Kleopatra, dlatego potrzebujemy Explorera, żeby ją gonić. Dobra, to mnie ciekawi. Serio, za iloma razami ja trafię coś specjalnego i pytanie, czy w tym, co słuchajcie tutaj mam, w ilości klejnotów, jakie mam, czy uda mi się trafić coś specjalnego. Na razie zakręciłem tym chyba trzy razy, więc tak pi razy drzwi, pi razy oko możemy to liczyć, ale na pewno tym razem nam się nie udało. No chyba że ktoś by chciał trafić Robin Hooda. To wtedy spoko. Myślę, że to jest bardzo ciekawe koło, ponieważ jest niezbyt drogie. pięćdziesiąt pięć klejnotów jest spoko ceną, a jeżeli trafimy tutaj coś specjalnego, to naprawdę będzie fajnie. No i patrzcie, ajajaja, gona do la partida, sami zobaczcie, że w tym kole dostępna jest, jak ona się tam nazywa, słuchajcie, jak ona się nazywa, nie Valkyria, tylko Battle Angel. To jest skin, którego mam, natomiast wiecie kogo nie mam? Nie posiadam cyborga, czyli gościa, który był w tym samym spinie dostępny, gdzie Battle Angel. Ją udało mi się trafić, jego nie. Gdyby cyborg był dostępny, to wtedy tamtym kołem na pewno kręciłbym dużo, dużo więcej, bo miałbym coś do zdobycia. Ale i tak będę nim kręcił po coś specjalnego! Musi mi w końcu wypaść, serio. Niech mi wypadnie coś specjalnego. No na przykład teraz. No na... Sir Lance...
Okej, Sir Lancelot. No ja mówiłem, że nie chcę się z nim widzieć nigdy więcej, a on robi mi na złość. No taki to jest typ, dlatego właśnie go nie lubię, bo on robi na złość. On taki właśnie jest, słuchajcie, tak samo Kleopatra również robi na złość. No i kurczę, gdzie są te specjalne skiny? No tylko Robin Hoodzi wypadają i Sir Lanceloty wypadają. Dlaczego nie wypadnie mi Kleopatra? Dlaczego nie wypadnie mi coś specjalnego? Dlaczego? Dlaczego ja się pytam? No... No nie no, nawet epicki Sir Lancelot nie wypadł, no co tu się dzieje? A spróbujmy dobrze, w takim razie to, spokojnie. Tak, jeżeli tamto koło nie idzie, może to pójdzie. Jeżeli tu by mi wypadła Kleopatra, to byłoby tak nieprawdopodobnie fartowne. Legendarny. Nie, dobrze, legendarny nie wypadł, nie wiem czy to dobrze, czy to źle. No ale kręcimy dalej, słuchajcie, no klejnoty mamy po to, żeby je wykorzystać, a zaraz kupimy sobie jeszcze tą ofertę za jeden euro i sprawdzimy, co wtedy dostanę. No tutaj, słuchajcie, dostaję, no, nietypowego skina, no bardzo nietypowy, no słuchajcie, nigdy go wcześniej nie widziałem, jest tak nietypowy, że niesamowite to jest, ale przyszliśmy tutaj po coś specjalnego, więc nie chcę, ajaj. Jago na dola partida, dlaczego wyskakuje mi zwykły skin, na który jest taka mała szansa? Nie no, pięć procent, pięć procent ponad szansy, to nie jest tak mało, ale ja jeden procent szansy potrzebuję, jeden. Tylko raz chcę to trafić, słuchajcie, ja raz trafię coś specjalnego tutaj i mówię do widzenia, ślepa genia. Przyszedłem, zrobiłem swoje i już dawno przestałem liczyć, ile razy tym zakręciliśmy, ale można to mniej więcej po ilości klejnotów yy, patrzeć. Jeszcze tysiąc dziewięćset do wydania, więc jest jeszcze w sumie spora szansa. Czy my trafimy dzisiaj pierwszą legendę? Nie, nie trafiamy pierwszej legendy. Zrozumcie to, że nie trafimy jej nigdy. Czy ja chcę teraz zakręcić starożytnym Egiptem? Wolę trafić coś specjalnego tutaj, powiem wam szczerze. Chcę zobaczyć, czy koło coś specjalnego rzeczywiście ma w sobie coś specjalnego, czy tylko jest to taka, wiecie, eh, taka wydmuszka. Czy my mamy legendę? Nie, mamy Sir Lancelota! Tak jest! Dobra, to już za, za dużo. Koło starożytnego Egiptu. Proszę, daj mi cokolwiek. Błagam cię, naprawdę, proszę. Nie kłam. Kleopatra. Kleopatra, ja dostaję kurczaka jakiegoś, po co mi kurczak? Dobrze, słuchajcie, tysiąc siedemset w dalszym ciągu do wydania. Do tego jeszcze będę dokupował klejnoty, bo e, będę dokupował tą ofertę. Żeby kupić tą ofertę, będę musiał dodać e, po prostu, wiecie, środki na to konto i, i wtedy tak czy siak będę musiał to wydać. Mniejsza z tym. Na razie wykorzystajmy sobie wszystkie te klejnoty, jakie mam. Sprawdźmy, czy w nich może wydropić coś fajnego. Liczymy tutaj na wyłącznie trzy skiny. Coś specjalnego yy, z koła, coś specjalnego. Tutaj mamy dwa takie skiny. I oczywiście Kleopatra. Nie chcę za bardzo tego koła starożytnego Egiptu yy, dużo kręcić, bo tam szansa jest niesamowicie mała. W sensie jeden procent, taka sama jak tu. Ale wypadnięcie tam jej jakoś wydaje mi się mniej prawdopodobne. Nie wiem, czy słusznie mi się tak wydaje. Po prostu tak mi się wydaje. Dlatego zakręćmy. Dlatego wbrew wszystkiemu, wbrew samemu sobie, zakręćmy tym kołem i... Kleopatra.
Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, no nie wiem. Cały czas wypadają mi zielone skiny. Niech wypadnie mi zielony skin, ale niech to będzie Saitai Shogun. No nie, on zielony mógłby... Kleopatra, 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 Kleopatra. Nie! Nie! To się nie stało. Nie, to się nie stało. Na pewno to się nie stało, to co myślę, że się stało. Na pewno. Ja cię kręcę, ja go nado, no wypada mi jakiś ciołek, matołek. No co to jest? To kręcenie mnie nienawidzi. Wiecie jaka jest... Wiecie co ja muszę zrobić, żeby trafić dobrego skina? Jest jeden prosty trik, jak trafić zawsze dobrego skina. Trzeba użyć koła legendarnego! Ale nie no, moi drodzy, ja go nie użyję. Patrzcie, ja mam tysiąc dwieście klejnotów, to kosztuje czterysta i tak jak mówiłem, absolutnie każdy z tych skinów już posiadam. Co innego, gdybym na przykład był teraz nowym graczem, miał dużo klejnotów, wtedy myślę, że to koło byłoby cudowne, ale mi po prostu... To, to, ja wyrzucę do śmieci czterysta klejnotów, a mogę wydać to na coś specjalnego i również wyrzucić to do śmieci, ale przynajmniej łudzić się, że coś trafię. Taka jest prawda, moi drodzy. Efekt finalny jest podobny i jedno i drugie pewnie skończy się właśnie w, ta, w taki sam sposób, czyli nie trafię nic fajnego, nie trafię nic ciekawego, ale tutaj przynajmniej mam dużą szansę na to, że trafię na przykład nietypowy skin, taki, który już trafiłem dzisiaj, więc... Której wersji językowej ty jesteś nietypowy? Nie wiem, na pewno nie w polskiej wersji językowej. Właśnie to powinien, no, to, ten skin powinien się nazywać typowy. Typowy skin, który trafiasz, kiedy chcesz trafić coś lepszego. Sami wiecie, o co chodzi. Dobra, kręcimy dalej. Ja serio liczę na to, że tutaj uda się trafić jednego z tych dwóch ziomali. Będę miał wtedy dużo klejnotów. Znaczy nie, klejnotów będę miał mało. Będę miał dużo żetonów. No to mi te żetony nie mam pojęcia. Dobra, Kleopatra. Dostajesz ostatnią szansę od Maciocha. Albo przedostatnią, albo przed, przedostatnią. W każdym razie, jeżeli teraz... Teraz nie wypadniesz, to będzie lipa. Znowu kurczak. Znowu, słuchajcie, taki rzadki jest ten kurczak, a ja chyba go trafiłem już ze trzy razy dzisiaj. Serio, gdzie? Kto powiedział, że on jest rzadki? Nikt nigdy nie powiedział, że on jest rzadki. Tak samo jak koło coś specjalnego. Próbuję... Esta, esta, moi wariaci! Chcę trafić zielonego skina? Trafię sobie zielonego skina. Tak jest, let's go, let's go. Dobrze, w takim razie to koło mamy już odhaczone. Wiemy, że da się tutaj trafić. Ile wydałem na to klejnotów? Nie wiem. Na oko miałem jakieś dwa tysiące sześćset. Poczekajcie, ja to spróbuję obliczyć.
Okej, lepiej będzie się cofnąć do początku odcinka, ja tego nie mogę zrobić w tym momencie, wy to możecie zrobić, ale zaczynałem mając niecałe dwa tysiące klejnotów więcej, więc wydałem niecałe dwa tysiące klejnotów, do tego kilka razy zakręciłem tym kołem starożytnego Egiptu, więc myślę, że tak na oko plus minus półtora tysiąca klejnotów, może troszkę mniej, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, coś koło tego wydałem na koło coś specjalnego i trafiłem właśnie specjalny skin Sei Taishoguna, który dał mi siedemset klejnotów, a tak naprawdę to siedemset żetonów. W takim razie myślę, że resztę możemy sobie przeznaczyć na to kręcenie. Będziemy mieli dziesięć spinów takich, więc przed nami dziesięć spinów koła starożytnego Egiptu, więc Kleopatro, masz ostatnie dziesięć szans. Czekajcie, bo tu jest kamerka, właśnie jestem przyzwyczajony do tego, że jest przede mną, a teraz jest po boku. dziesięć ostatnich szans, już tylko dziewięć na to, żeby mi wypaść, bo jeżeli mi nie wypadniesz, to cię dojadę po prostu. I tyle cię będzie, Kleopatro. I chyba zostanie nam jeszcze jeden, słuchajcie, skin, znaczy jeden spin, ten specjalny, bo zostanie nam pięćdziesiąt pięć. Zobaczymy, co z tym zrobimy, bo tak jak mówiłem, po tym jak skończy się mi ilość klejnotów, to ja je dokupię. Zobaczymy, ile tego będę miał i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie, co jest ciekawe. My w tym odcinku nie trafiliśmy ani jednego legendarnego skina, a kręciłem i tym kołem, gdzie jest spora szansa na to, bo są chyba cztery takie skiny, więc cztery procent szansy, i e, z ko kołem e, coś specjalnego, w którym tych specja-, na, na ten e, legendarny skin mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć, jeden i pół, dwa dwadzieścia pięć, czyli mamy trzy procent, czyli trzy procent mieliśmy tutaj szansę, tutaj mamy cztery procent. Oczywiście, te szanse nie są duże, ale still. Sporo razy już tym zakręciłem, sporo klejnotów wydałem, zero legendarnych. Ja, ja trafiłem coś specjalnego, a nie trafiłem nic, le-, nie, nic legendarnego. Nawet teraz nie trafiam legendarnej mumii, tylko trafiam gorszą mumię. Akurat dla mnie jest to ok, bo teraz mam większą szansę na trafienie czegoś legendarnego. I niech to będzie Kleopatra. O, wielka Kleopatro. Znowu kurczak, no! Kurcze pieczone, no! Słuchajcie, motyla noga i ślimacza rurka, kurczak pieczony z rożna! Można by powiedzieć. Ej, serio, no nie, no byłem już jeden od niej, jeden! To był drugi raz w tym odcinku, kiedy byłem jeden skin od niej. No i dobrze, zostały nam ostatnie trzy zakręcenia, trzy sza... Pokazuję, tu jest serio, słuchajcie, jestem przyzwyczajony, że tu mam kamerkę, a tu jest kamerka. Kleopatra nam przeleciała koło nosa, a my trafiamy jakiegoś ziomala. No spoko, no spoko, bardzo fajnie, wcale go nie trafiłem już, nie wiem, dwadzieścia tysięcy razy. To nie tak, to zupełnie inaczej. Dobrze, Kleopatra, wskakuje, Kleopatro, dlaczego?
Kleopatra! Dlaczego mi to robisz? Przecież tego skina nie da się trafić. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa w moim życiu na Kleopatrę. Teraz albo nigdy nie patrzę na to. Nie chcę na to patrzeć. Jak wiem, że będzie jeden obok niej i trafimy kurczaka. Czy tak jest? Nie. Nie, nie, pewnie było daleko od niej. Dobrze, zostało nam pięćdziesiąt klejnotów. Dlatego przyszła pora na ofertę za jeden euro, której wartość jest dziesięciokrotnie większa. To jest ciekawe, moi drodzy, myślę, że ta oferta jest tro-, dosyć ciekawa, tym bardziej dla osób, które nie miały do tej pory tej, e, zaczepki, ale zobaczmy, co się stanie. Czy ja dostanę tę zaczepkę i te żetony, czy dostanę coś innego? Także teraz skupcie się na ilości żetonów, które posiadam w tym momencie i na ilości klejnotów, które posiadam, bo według mojej tezy nie przybędzie mi żetonów, a przybędzie mi troszeczkę klejnotów. Moi drodzy, mam złą wiadomość, chyba wszystko poszło dobrze, no nie, no nie, no nie. Ej, dziwnie, no teraz to zadziałało, mamy shoulder brush emotka sto pięćdziesiąt tych, ja cię kręcę, ja go na dola partida, serio, moi drodzy, kupiłem tą emotkę, ten taniec raczej, o to, to kupiłem, tam było tysiąc dwieście, em, klejnotów oraz właśnie ta emotka, a ja nie dostałem tysiąca dwustu klejnotów i tej emotki, tylko dostałem pięć tysięcy klejnotów, więc generalnie wyszedłem na plus, ale nie mam Egyptian Dance i już chyba nigdy go nie będę miał. Moi drodzy, niestety, ale klejnotów nam nie przybyło, a myślałem, że właśnie je teraz dostanę, bo tak to wyglądało, e, dla mnie logicznie z perspektywy tego, co wydarzyło mi się wcześniej. Natomiast mamy kręcenie dla was tutaj za żetony, a nie za klejnoty, za żetony, które zarobiliśmy w tym odcinku, także wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, bo takich odcinków będzie więcej przy okazji specjalnych ofert, przy okazji specjalnych kół, przy okazji specjalnych eventów i tak dalej. Oczywiście odcinki zawsze będą się pojawiać. No i będzie fajnie, jeżeli zostawicie suba. Będę wam po prostu wdzięczny, e, a, e, to wszystko, co na razie mam na koncie, zostawimy sobie na właśnie przyszłe eventy. Także zwykłe kręcenie. Również tutaj mamy jeden procent szansy na coś specjalnego, więc taka sama szansa jest jak w tamtym kole. Widzicie, to jest ciekawe, że tutaj i tam mamy taką samą szansę na coś specjalnego, ale tam po prostu płacimy, y, klejnotami, tutaj po prostu płacimy żetonami, więc dla każdego coś dobrego. Moi drodzy, dla was dobre będzie na pewno zostawienie subskrypcji na tym kanale, więc to rozważcie jeszcze raz, jeżeli oczywiście rozważyliście to wcześniej i pomyśleliście, że w sumie może się nie opyla. Zastanówcie się nad tym, a ja wam dam jeszcze szansę, słuchajcie, dam wam jeszcze ostatnie pięć zakręceń, tak? Tak jak Kleopatra miała swoją okazję, nie wykorzystała jej, nie bądźcie jak Kleopatra. Nie bądźcie jak Kleopatra. Macie jeszcze jedną szansę, jeszcze zostały wam z tym cztery kręcenia, moi drodzy, cztery kręcenia do końca yy, możliwości zostawienia mi subskrypcji. Trzy. Trzy ostatnie szanse! Trzy!
Żartowałem, już tylko dwie tak naprawdę. Więc zostaw tego suba. Nie bądź paruwa, a będzie gituwa. Także zostało jeszcze tylko jedno szczęśliwe kręcenie, moi drodzy. Szybko, szybko. Teraz albo nigdy!